Dzień dobry kochani, stukam się z Wami kawką i chcę życzyć Wam pięknego dnia. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to jestem Ania i pokazuję tutaj swoje zwykłe, codzienne i nieinstagramowe życie. Zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału i zostawienia łapki w górę. Wy tego nie zauważycie, bo dla Was vlogi będą wskakiwały standardowo co dwa trzy dni. Jednak ja miałam takie dwa trzy dni przerwy od nagrywania. No i dzisiaj mamy wielki, wielki dzień, bo mam dużo rzeczy do załatwienia i dużo ważnych rzeczy, na które czekam. Ale to będę Wam opowiadać w międzyczasie w ciągu dnia. Teraz mam już chyba godzinę dziewiątą dwadzieścia, więc dosłownie dziesięć minut muszę i muszę wychodzić. I wychodzę podpisywać. I wychodzę do notariusza podpisywać akt notarialny zakupu mojego domu. I yy, <laughs> nagrałam Wam moją reakcję po zakupie domu, yy, ale zrobię Wam po prostu to wszystko w jednym oddzielnym filmie, ale zdradzę Wam tutaj już w tym momencie, że jestem przerażona. Przerażona i to tak, że to jest głowa mała, więc jeżeli Wy macie kredyt, e, jakikolwiek, duży, mały, jakiego, jakiego nie macie, to piszcie mi koniecznie, jak sobie radzić z tą świadomością tego kredytu, bo ja nigdy kredytu nie miałam. Nigdy nie miałam zobowiązań finansowych i nie wiedziałam, jak będę na to reagować, więc czekam koniecznie na Wasze komentarze. Dawajcie mi znać. I widzimy się dalej w ciągu dnia, będę Wam na bieżąco mówiła, co tam, co, co ciekawego się dzieje. Wzięłam się właśnie teraz w międzyczasie za rolkowanie mojej marynarki i powiem Wam, że nie zda- zanim wzięłam kota, nie zdawałam sobie sprawy, ile koty rzucają sierści. Ja myślałam, że nasze psy sporo sierści zostawiają, ale ten nasz kot może nie ma wielkiej tragedii, bo wiecie, ja mam suszarkę do prania, no i suszarka bardzo mocno odrzuca tą sierść. Tej, tej, tej sierści nie ma może tak, tak dużo, ale y, ja mam sporo ciemnych ubrań i białego kota. Powiedzcie mi, czy wy macie jakiś patent na to, jak sobie radzić z sierścią, poza suszarką oczywiście do suszenia prania, no bo ona naprawdę dużo wyciąga. Yy, czekam na wasze tipy. A może jakieś rady, może, może macie jakieś rady w ogóle, jak yy, coś, co, może coś suplementować temu kotowi, nie wiem, może coś, coś, jakieś patenty, żeby może tej sierści gubił mniej. Bo wiem, że tu jest dużo osób mądrzejszych ode mnie, które ma też dużo większe doświadczenie niż ja, więc będę mega wdzięczna za komentarze, bardzo mi to pomoże i no bardzo mi to ułatwi życie.
I nastąpiła mała zmiana planów. Idę na luzie. Założyłam taką kurtkę jeansową. Nie założyłam tamtej marynarki, bo okazało się, że ma plamę. Ona była taka bardziej wyjściowa, sportowa, a została mi z czarnych tylko elegancka, a brązowa gdzieś zaginęła, więc czy leży w koszu do wyprasowania, czy leży w koszu na pranie, nie wiem, bo w moim domu za pranie odpowiada mój mąż, więc zapytam go, jak wróci. Kocham tą bluzę. To jest bluza męska. Bluza mojego taty. Pamiętam, jak chciałam ją wyrzucić. Wyrzucić, mówię, i tak jej nie będziesz nosił, schudłeś, nie będziesz jej nosił, będzie się walała, przywala się na tym strychu. No i później mój tata zmarł. I pierwsze co wzięłam, to zabrałam tą bluzę, że na, na pamiątkę, więc będę chodziła w niej ja i będzie chodziła w niej Nela. <laughs> Już po akcie. Czekam teraz na wypis. Cieszę się, bardzo się cieszę, jestem bardzo szczęśliwa, bo zawsze marzyliśmy o swoim domu, ale jestem przerażona też. Mi się zdaje, że ja ogólnie jestem taka, taką osobą, która mocno się przejmuje. I jak już się przejmuję, to przeżywam to, aż nie oswoję się z myślą. I myślę, że teraz jeszcze z dwa tygodnie będę to przeżywała. Przeżywałam to od miesiąca i będę przeżywała jeszcze pewnie kolejne dwa tygodnie, aż nie oswoję się całkowicie z tą myślą. Koniecznie dawajcie mi znać, jakie wy macie doświadczenia. Może mi to pomoże oswoić się z tym wszystkim. Wróciłam do domu, skoczyłam do Biedry na chwilę, bo przyjeżdżałam obok i zrobiłam małe zakupy. Zapłaciłam jakieś osiemdziesiąt dwa złote. Yy, osiemdziesiąt dwa?
Jakoś tak, albo nawet trochę więcej, bo więcej, bo jeszcze filtry to były sto, sto z groszami. E, kupiłam takie filtry do butelki dla Neli. Nela pije wodę z butelki Dafi. My niby filtrujemy wodę w domu, ale dalej piję z filtrem, bo te butelki Dafi są bardzo wygodne dla dzieci do picia. Nic się nie rozlewa, nic się nie rozwala. Natka pietruszki już poleciała. I bazylia. I to, co jest tylko w Biedronce. Przynajmniej ja nie wiem, czy ktoś gdzieś indziej to jest. E, przynajmniej te, które są w innych marketach, mi nie smakują. Są to serki kanapkowe. E, my używamy tych serek zamiast masła do kanapek. E, I one je produkuje Piątnica. Piątnica. E, I to jest ta, ta wersja z Biedronki ma opakowanie dwieście gramów, prawda? E, a te oryginalne Piątnicy mają sto dwadzieścia gramów, więc wiecie, no nie bardzo się opyla kupywać te, te pod szyldem marki, skoro te dla, z mar-, dla marek własnych sklepów są po prostu bardziej opłacalne. E, Humus paprykowy, e, cztery grahameczki, dwie papryki, bo Nela ma ostatnią fazę na paprykę, kilka ogórków, trzy jabłuszka do pochrupania, zestaw do kiszenia, bo łudzę się, że może, może zadzwonię do babci, to mi kupi na hali Mirowskiej, bo, bo Nelka pojechała dzisiaj, e, wczoraj. No dobra, moment, bo zamieszam, zamieszam i nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. To moje zakupy, około setki, e, bo, e, te filtry kosztowały pewnie z trzydzieści złotych. Więc to będzie około setki zakupy. Ogólnie osobiście kiedyś częściej robiłam zakupy w Biedronce, bo miałam ją obok domu. Teraz robię częściej zakupy w Kauflandzie i wychodzi, wydaje mi się, jak tak porównywałam, ostatnio nie porównywałam, porównywałam wcześniej, ale muszę sobie zrobić znowu porównanie, ale Kaufland wychodzi mi taniej. I naprawdę wychodzi mi dużo ta-, wychodzą mi dużo taniej te zakupy, więc lepiej wolę tam robić, plus mam większy wybór. Do Biedronki jeżdżę raczej po pojedyncze produkty. Przede wszystkim te serki. Co kolega szuka? Kolega? Teoś? Co? Czego szukasz? Czego szukasz? Dzień dobry. Dzień dobry. Piękność. Dochodzi już godzina dwunasta. Ja siadam właśnie teraz do wrzucania Wam kolejnego vloga. Bardzo się cieszę, że te vlogi oglądacie, że Wam się podobają i koniecznie, jeżeli dotrwałaś do tego momentu filmu, to napisz komentarz buziaczek, żebym wiedziała, że oglądasz do tego momentu.
Zaraz będę głównie czekała. Dzisiaj będę głównie czekała i moje czekanie jeszcze przez godzinę opiera się na tym, że czekam na wyniki rekrutacji do szkół. Dzisiaj mamy w Warszawie wyniki rekrutacji do szkół i da, na dyżury wakacyjne do przedszkoli. Osoby, które są z Warszawy, domyślam się, że wiedzą, jak ten system wygląda, a osoby, które nie są z Warszawy, to ja, jeżeli jesteście ciekawi, to ja Wam opowiem, jaki to jest popieprzony system. I osoby z jednym dzieckiem mają naprawdę mega utrudnienie <laughs> z dostaniem się zarówno i do szkoły, jak i do, do przedszkola. Więc jeżeli jeszcze jesteście ciekawe, no to koniecznie piszcie w komentarzach, a ja Wam chętnie rozwinę kwestię rekrutacji do szkół i przedszkoli w Warszawie. No ja teraz czekam, zobaczymy, liczę, że mała się dostanie tam, gdzie chcemy. No i to tak naprawdę jest tak, że ona teraz tylko do przedszkola, do tego działu przedszkolnego pójdzie do tej szkoły. Bardzo nam zależało na tym, żeby poszła z przyjaciółmi ze swojego przedszkola, bo później my się przeprowadzimy. My się przeprowadzamy w przyszłym roku pod Warszawę i ona będzie już tam chodziła do szkoły. Więc liczymy, że teraz się dostanie, żeby jej nie rozdzielać z przyjaciółmi. Koniecznie piszcie też, czy wy macie dzieciaki, jeżeli tak, to czy chodzą do szkół, do przedszkoli, jakie są wasze doświadczenia ze szkołami, bo ja jak sobie wspominam moje doświadczenia szkolne, to jestem przerażona. Jestem przerażona i mam nadzieję, że coś się troszeczkę zmieniło w tym systemie szkolnictwa, bo a, nie wiem. Piszcie, piszcie mi komentarze, bo naprawdę bardzo mnie ciekawi, ciekawią opinie rodziców, które maj, maj, którzy mają już dzieci w szkole. A ja siedzę sobie teraz i myślę o tym domu. Myślę, że bardzo do, dobrą decyzję podjęliśmy, że zdecydowaliśmy się na ten dom, patrząc na obecne ceny e, tych nieruchomości tutaj w naszej okolicy, bo ja gdybym chciała, to mogłabym wrócić y, do moich rodzinnych stron, gdzie kupiłabym dom dużo taniej, dużo większy dom, bliżej rodziny, e, ale myśleliśmy o tym, ale y, mój mąż bardzo lubi swoją pracę, bardzo chce się rozwijać w swojej pracy. Teraz od, stosunkowo od niedawna, bo od września pracuję w tej konkretnej firmie i to jest, jak to on mówi, że to jest pierwsza taka praca, która mu daje tak dużo satysfakcji, w której tak dobrze się czuje, że chce tam być i chce tam się rozwijać, prawda? No a to firma jest też taka, że ona stawia na swoich, więc, więc to jest bardzo fajne. Ale pracują stacjonarnie i jeżeli on będzie chciał się rozwijać, czy to za rok, czy za dwa, czy za pięć, no to on musi być tu na miejscu.
Może i by się dogadali z tym, żeby pracował zdalnie część dni, a część dojeżdżał. No ale wiecie, jeżeli będzie na miejscu, będzie mu łatwiej się rozwinąć. I dla mnie też jest bardzo ważne, żeby mój mąż mógł się jak najbardziej rozwijać. No i zdecydowaliśmy się tutaj. Mimo tego, że jestem przerażona, przerażona kwestią po prostu rat, chociaż wiem, że na te raty nas stać, prawda? No i, yy... no i teraz kolejny <laughs> trudny problem. Trzeba znaleźć ekipę remontową. Jeżeli macie jakąś ekipę remontową do polecenia z Warszawy i okolic, to piszcie mi w komentarzach. Podejrzewam, że skorzystam nie tylko ja, ale również inni. Jeżeli chcecie mi pokazać swoje mieszkania, no to będę wdzięczna za zdjęcia, z wasze jakieś, jeżeli macie jakieś u Was w mieszkaniach, domach rozwiązania, które Wam się dobrze sprawdzają, to też mi koniecznie polecajcie. I piszcie też, czy chcecie, żebym nagrywała Wam, jak już dojdzie do, do remontu, do przygotowań, do poszukiwania materiałów, czy nagrywać Wam proces tego remontu, tego szukania materiałów, bo jestem ciekawa, czy to dla Was będzie atrakcyjne, czy chcecie o tym słuchać, czy chcecie widzieć, jak sobie radzę z, z domem, prawda? I tak myślę jeszcze, że chyba muszę sobie jakiś y, kajecik stworzyć i spisać, spisywać sobie wszystkie koszty związane właśnie z zakupem nieruchomości, z zakupem produktów do wykończenia, z robocizną, tak żeby to sobie później podsumować. I myślę, że to może być ciekawe. To może być ciekawe rzecz, żeby ktoś mógł sobie obejrzeć i porównać, jak to było w danym roku u kogo, prawda? Więc nie wiem sama, co robić. Nie wiem, po prostu możecie mi doradzić w komentarzu, będzie mi troszeczkę łatwiej. Mamy wyniki rekrutacji do szkół. Co do przedszkoli się pomyliłam, bo są za miesiąc, <laughs> więc jeszcze spokój na dyżury wakacyjne, ale na, mamy już wyniki do szkół. Nie jestem do końca zadowolona. To jest tylko na rok, ale bardzo chciałam, żeby Nela poszła do szkoły pierwszego wyboru i niestety się tam nie dostała. Niestety dostała się do szkoły drugiego wyboru, też spoko, też jest ogólnie okej, nie? Fajne. Ta szkoła druga zrobiła na mnie większe wrażenie ogólnie, jak tam byłam. Mam nadzieję, że jeszcze ktoś z jej grupy przedszkolnej dostał się do tej szkoły. A teraz pędzę wyprowadzić mój zwierzyniec. Vlog na kanał już się ładuje poprzedni, więc proszę bardzo, żebyście oglądali, subskrybowali, zostawiali łapki w górę. Jest to dla mnie mega ważne, bo wtedy wiem, że podoba Wam się to, co robię.
No a mój dalszy plan na dzisiaj to jest to, że jadę do dentysty w końcu. Nie chcę, nie chcę, bo już dzisiaj zostawiłam półtora tysiąca u notariusza i jadę zostawić dwa tysiące u dentysty i chce mi się płakać z tego powodu. <laughs> Chyba jak każdy, każdy nie lubi wydawać pieniędzy. Mm, ale jadę, mam nadzieję, trzymajcie kciuki, że uda się wyleczyć ten kanał w zębach, więc wieczorem powinnam dawać Wam update. Mam tu już przygotowane składniki na moją pastę z makreli. Używam do niej makreli w pomidorach i powiem Wam tak, ta pasta jest fenomenalna. Kilka składników, kilka dodatków i trzeba, ojejku, trzeba jej spróbować. Ja ją kocham. Na Instagramie kilka lat temu miała totalnie milionowe zasięgi, więc dajcie znać, czy jesteście chętni na, jej, na przepis na tą pastę. I zobaczcie, moja pasta wygląda tak. Bardzo prosta w przygotowaniu, niesamowicie pyszna. To jest totalnie, totalnie inny wymiar pasty z makreli. Będziecie zachwycone, jak spróbujecie. Próbuję tej pasty jeszcze przed wyjściem do dentysty. Zaraz pędzę umyć zęby, wynitkować je. Ale jest taka dobra. Taka dobra. Naprawdę nie robiłam jej. Ojejku, z rok czasu, jak nie lepiej. Żałuję. Mm. Mm. Czekam na wasze komentarze, czy chcecie przepis. Dojechałam na Pragę do stomatologa. Jechałam Uberem, bo od siebie z Woli w życiu, ale to w życiu bym się nie dostała na czas o tej godzinie, więc nawet sporo przed czasem, jestem piętnaście minut, myślałam, że będzie gorzej. Robimy zakłady. Piszcie teraz w komentarzach, ile czasu będzie mnie trzymało znieczulenie. Jeżeli oglądacie moje vlogi, to wiecie bardzo dobrze, że mam problem z czasem, jakim, jaki trzyma mnie znieczulenie. Często to jest sześć siedem godzin. A teraz idę na duże leczenie kanałowe pod mikroskopem, więc robimy zakłady. Piszcie w komentarzach, ile czasu będzie mnie trzymało znieczulenie.